Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na taki raczej chyba mały haul z Rossmanna typu open box, ponieważ właśnie do mnie przyszła paczka. Ustawiam moją pandę, żeby była jak najlepiej widoczna. Właśnie przyszła do mnie paczka z Rossmanna, no i chcę Wam pokazać po prostu, co ja tam znowu nawymyślałam, co ja tam nakupowałam. Pewnie ten filmik idzie z lekkim opóźnieniem, ze względu, wiecie, na natłok tych hauli i filmików. Bardzo proszę, paka jest, tym razem Rossmann, gdzie jest mój adres? Tu. Tym razem Rossmann się spisał, bo paczka jest w miarę proporcjonalna do jej zawartości. Ale słuchajcie, lepiej tak niż tak, jak pakuje natura. No i otwieramy. Zaraz zobaczymy, co ja tam nawymyślałam. Oczywiście, jak to zwykle bywa w przypadku zakupów w Rossmannie, wcale mało pieniędzy to nie kosztowało. Ale tak to już właśnie jest. Poduchy, poduchy, poduchy. Paragon. Ja sobie pozwólcie, że odstawię to na bok i lecimy z koksem. Jeszcze tylko sobie wezmę ten paragon, ale plus minus myślę, że ceny pamiętam. Pierwsza rzecz, płatki z Isany, 140 sztuk i one kosztowały, założę się, że około 3 zł. Już je szukam, 3,29. Kupiłam jedno opakowanie, bo stwierdziłam, że już też nie do końca gdzie mam to przechowywać. Jak mi się skończy, to kupię sobie kolejne. Aktualnie, jak widzicie, używam tylko tych płatków właśnie z Isany. Kolejna rzecz, jakże fascynująca, to chusteczki higieniczne Velvet. Tak. Original. Nie wiem, ile te chusteczki, słuchajcie, kosztowały. Jeżeli kogoś to interesuje, to kosztowały 3,99. Kolejna rzecz, i tu już z myślą na wyjazd, to są chusteczki Clinique antybakteryjne Travel Pack, a więc 40 sztuk, big size. Ja zawsze, słuchajcie, co roku kupuję te chusteczki na wyjazdy i generalnie na wyjazdach zużywam jedną, góra dwie, ale lubię je mieć przy sobie dla swojego komfortu psychicznego i te chusteczki kosztowały 5,99. Natomiast szkoda, że one tutaj nie mają tego plastiku, ale wiecie, jak mają te plastiki, a dobra, już nie będziemy teraz pitolić, nie wiadomo o czym. Kupuję, tak jak mówię, co roku. Co roku ich nie zużywam na wyjazdach, ale chcę mieć je w zanadrzu pod ręką. Dalej, dwa opakowania ulubionego produktu mojego małżonka, więc to już jest nasza tradycja. Dwa opakowania sprayu z pentanolem. Pentanolem, pantanolem, pentanolem. Kiedyś kupowaliśmy to w aptece za dużo większe pieniądze, teraz wybieram ten Sun Ozon, a więc produkt Rossmanna. Dwa opakowania, ponieważ Już mój mąż tego dużo używa. I słuchajcie, jedno takie opakowanie, w ogóle no to była promocja, to od razu Wam mówię. <clears throat> I tego nie widzę. Jedno opakowanie kosztowało 11 zł i 49 groszy. Ja oczywiście wezmę także na wyjazd ten, wiecie, żel aloesowy z Asian Boxa, no ale to jest takie, mówię Wam, nasze po prostu must have, bo mój mąż używa tego po opalaniu. No i to wiecie, taki standard, nie? Dalej, krem Dax Sun, wysoko wodoodporny, ochronny krem do twarzy na słońce z 30. Tak naprawdę to ja go kupowałam nie do końca z myślą o twarzy, ale on kosztuje 13,99, 50 ml. Właściwie no do twarzy też, on jest bez parabenów. Z tego względu, że ja sobie nos smaruję takim filtrem 30 i wszystkie pieprzyki, które mam tutaj, szczególnie na rękach czy na dekolcie, po prostu smaruję sobie te większe właśnie zmiany, większe pieprzyki kremem z wysokim filtrem, dosmarowuję go, dokładam po prostu tych warstw kilka razy podczas przebywaniu na słońcu, więc potrzebuję zawsze taki krem mieć. Miałam wziąć 50, ale uznałam, że to będzie przegięcie, bo potem zostają takie białe plamy, więc wezmę 30. Dalej, dezodorant dla Pawełka, Straight, standard zielony, kosztował 15,29, więc to nie jest bynajmniej najniższa cena. Zresztą mój ulubiony zapach, o czym wiecie. Zdecydowałam się na kolejne, drugie albo już trzecie opakowanie tego Citru Lime Magic. Bardzo ładny zapach, to jest zwykły dezodorant, to nie jest dezodorant, to nie jest antyperspirant. Ja teraz, słuchajcie, kończę ten Dove, przyznaję się, wiecie, ten Dove? Ten w sztyfcie, ten taki super chroniący. Przyznaję się, nie używam go codziennie i tak jak mówiła Ola M., oplułam się, przepraszam. Tak jak mówiła Ola M., ten produkt jest szalenie niewydajny. Więc pewnie się przerzucę na lato, za chwilę na Etiaxil, dlatego zwykły dezodorant był mi potrzebny. Ile on kosztował? I on kosztował 9,99. Powiem Wam, zapach jest bardzo ładny, świetnie mi się sprawdza na lato, długo się ten zapach utrzymuje. Ale tak jak mówię, jest to po prostu zwykły dezodorant. Dalej. Pomadka Oeparol z filtrem SPF 25, pomadka ochronna do ust z filtrami. Ja, słuchajcie, kiedyś takich rzeczy nie brałam na wyjazdy, nie kupowałam, ale jednak no ja mam tą tendencję do opryszczek i tak dalej, więc w tym roku już nie zrobię tego błędu, że później latać gdzieś na miejscu. I ta pomadka kosztowała 7,99. Nigdy nie miałam nic z Oeparol, także jest to mój pierwszy produkt.
No i SPF 25, myślę, że to jest odpowiedni filtr na moje usta. Dalej produkt, który po prostu jest bardzo w ogóle ciekawy względem na YouTube, ale chcę Wam powiedzieć, jak łatwo oszukać ludzi na YouTubie. Ostatnio kręciłam jakiś czas temu tam haul z Rossmanna, wyciągam golarki Bika zielone i co? I co mówię? Mówię, że właśnie tych używamy z mężem, że one są najlepsze, że są najtańsze i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, ja naprawdę żyłam w tej świadomości. Po czym otwieram te golarki, żeby dać mężowi i dać sobie. Tak patrzę, mówię, ale to nie są te golarki, które ja normalnie kupuję. Za chwilę czytam komentarz od jednej z Was, którą serdecznie pozdrawiam. Przepraszam, w tym momencie nie pamiętam Twojej nazwy. A ja to używam tylko Wilkinsona, bo te z Bika są dla mnie niedobre. W tym momencie mi olśniło. Ja też używam tylko z Wilkinsona. To była klasyczna pomyłka, bo te z Bika też były zielone, więc tym razem nadrobiłam ten błąd i kupiłam z Wilkinsona. Słuchajcie, ten Bik to jest jakiś obłęd. Mój mąż się pociął, ja się pocięłam i to naprawdę nie. Absolutnie nie. Faktycznie te z Wilkinsona są sporo droższe, bo one kosztowały 24,99 za 15 golarek, niby 5 gratis. Słuchajcie, te z Bika się absolutnie nie nadają. Ja normalnie kupuję te. Nie wiem, co mi się stało. Spojrzałam, że zielone i zapomniałam firmy, której golarek właśnie używamy. Więc to są golarki, które my zawsze kupujemy. A te z Bika, mówię Wam, tragedia. Dalej. Carex. Tym razem wzięłam aloesowy. W ogóle fajnie, że to przyszło tak otwarte, ale dobra. Carex aloesowy. I to kosztowało dychę. Nie miałam jeszcze tego aloesowego. Podobno jest byle jaki, no ale przetestujemy. Dalej, zdecydowałam się w ramach takiego wyjścia awaryjnego na maksa. Gdyby nic mi nie zdało egzaminu, to poszłam w produkt bardzo sprawdzony i jest to Delia keratynowa maska do włosów. Ostatnio o tej masce mówiła Monika z kanału Monalisa Beauty. Ja nie wiem, czy pamiętacie, czy w ogóle wtedy jeszcze mnie oglądałyście. 100 lat temu miałam miniaturę w Joyboxie i to była rekompensata za to, że nie było jakiegoś tam szamponu i oni dorzucili mi to gratis, takie małe opakowanie. I to był produkt, który faktycznie spełniał wszystkie tutaj obietnice producenta. Ona niesamowicie wygładza włosy. Więc gdyby nic mi już nie zdało egzaminu, to biorę to po prostu ze sobą na wyjazd jako wyjście awaryjne. Jeżeli nie będzie takiej potrzeby, to tego nie będę otwierać. To jest ważne do 2018 roku i to sobie przyjedzie ze mną do domu. Natomiast muszę mieć jakiś produkt w zanadrzu, gdyby stało się coś takiego, że nie jestem w stanie totalnie włosów rozczesać.
Jakby co, w ogóle to ja Wam polecam tą maskę, bo ona <laughs> naprawdę działa cuda, z tym, że wiecie, jej skład jest napakowany jakimiś dziwnymi rzeczami. Ona kosztuje 12,99. Ten skład absolutnie nie jest składem naturalnym. Nawet co więcej zawiera, co zawiera? Wydawało mi się, że paraben widziałam. Tak, parabeny. No wiecie, no to nie jest naturalna maska, natomiast ona działa cuda. Bo ona ma za zadanie termoochronę, łatwe rozczesywanie. Z tą termoochroną to nie wiem, ale łatwe rozczesywanie tak. Wygładzone włosy aż po same końce tak. Większa podatność na skręcanie i układanie tak. Wzrost sprężystości, elastyczności i miękkości tak. Większy połysk tak. I tu jest napisane stosować 2 razy w tygodniu. Ja stosowałam to swego czasu codziennie, nic mi złego później się nie stało, a naprawdę po tej masce włosy były jak sztuczne, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, jak z reklamy, no. Także jakby co polecam na wypróbowanie. Dalej, kupiłam dwie takie saszetki Bielendy i to jest Bielendy Vanity, skóra szczególnie wrażliwa, kompres. Co się ze mną dzisiaj dzieje? Boże. Kompres łagodzący i opóźniający odrost włosków po depilacji. Kupiłam dwie takie saszetki, bo nie było tego w pełnowymiarowych opakowaniach. Te saszetki były po 2 zł z groszami. No tutaj opowiem Wam taką króciusieńką już historię, obiecuję. Ja mam właśnie bardzo duży problem z wrastającymi się włosami. I zawsze na lato przerzucam się na depilator. I to, co w tym momencie mam na nogach, to jest nie do okiełznania. Zamówiłam już taki specyfik australijski przeciw wrastaniu się włosów. Myślę, że dzisiaj albo jutro on do mnie dojdzie. On zbierał same pozytywne recenzje. Niestety kosztował 67 zł, ale to i tak taniej, jak wywalić mi 100 czy 150 na dermatologa, który mi przepisze jakiś produkt, więc najpierw zdecydowałam się na to. I wyczytałam również, że warto smarować te miejsca takie narażone na bardzo mocne wrastanie włosów, nie tylko takimi preparatami przeciw wrastaniu, ale także takimi łagodzącymi, wiecie, o Jezu, opóźniającymi wzrost włosów po depilacji. Więc wzięłam te dwie saszetki, one są, tutaj mamy w sumie 10 gram produktu w jednej takiej saszetce na przetestowanie. Ja kiedyś używałam, powiem Wam, takiego produktu 100 lat temu, marki... Nie wiem, czy ta marka znikła przypadkiem, czy ona nie znikła z Polski. To było ST... Ives? Co się mówiło? Sand... No, był taki produkt, natomiast teraz miałam duży problem, żeby znaleźć taki produkt. Jeżeli znacie jakiś produkt taki opóźniający faktycznie odrastanie włosków, to dajcie mi proszę znać, będę Wam za to naprawdę bardzo mocno wdzięczna. No i dochodzimy do ostatniej rzeczy.
I tutaj również historia życia. Jak wiecie, byłam w Gliwicach. Poszłam umyć włosy i użyłam tej samej maski, którą niedawno zdenkowałam, a więc maski z Kalosa keratynowej. I stał się jakiś cud. Ta sama szczotka, ta sama maska. Co było innego? Inne była woda i szampon. I moje włosy rozczesywały się tak jak nigdy w życiu. Po prostu szczotka po nich sunęła. Nie wypadło mi praktycznie w ogóle, nie wypadały mi włosy podczas rozczesywania. Robiłam to nad umywalką, więc wiem doskonale, ile ich wypadło. I byłam w szoku. Podejrzewam, że za to odpowiada jednak woda. I dlatego, szczerze mówiąc, te wszystkie recenzje odżywek, szamponów to są tak samo, słuchajcie, chyba guzik warte jak podkładów i tak dalej, i tak dalej. No ale wiecie, na tej zasadzie, no to no można uznać, że jest jakiś tam wspólny mianownik, no więc jednak zawsze ta recenzja coś nam podpowiada, nie? Ja nie twierdzę, że ja ich nie będę nagrywać czy coś, tylko mówię, że trzeba zawsze brać jeszcze poprawkę na nasze włosy i na wodę. Ale stwierdziłam, że równie dobrze za to może być odpowiedzialny szampon, więc sobie kupiłam Head and Shoulders i to jest Apple Fresh, Apple, dobrze, Apple Fresh i faktycznie on pięknie pachnie, to jest 400 ml opakowanie, on kosztował 15,99, o ile pamięć mnie nie myli, tak. Czy ja mam łupież? Tak średnio na jeża, raczej nie, natomiast na wakacjach jestem bardziej podatna na łupież, jeszcze nie wiem, czy wezmę ten z Pretty Boxa arganowy, czy wezmę to, nieważne, po prostu kupiłam Head and Shoulders. Ja jestem mistrzynią, powiem Wam, w tłumaczeniu się, a sama się śmieję z tych, co wiecie, do każdego produktu opowiadają historię. No taka to jestem właśnie zakłamana. Również z polecenia Oli Make Up My Passion kupiłam ten płyn micelarny z Garniera z olejkiem. Na wypróbowanie. Ola się tym tak zachwyca, no więc dobrze, więc sobie spróbujemy. Nie było to tanie, bo nie było to na promocji. Kosztowało to 2 dychy. Tak, wiem, na pewno gdzieś mogłam kupić to na promocji, ale składałam zamówienie tak zwane już potrzebne na wakacje, więc mogłam ten produkt po prostu przemycić. No i dlatego za 2 dychy się na niego zdecydowałam. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi, natomiast jak na razie za ten produkt się nie biorę. To jest takie chomikarstwo w tym momencie, bo w lipcu już nie planuję robić zakupów takich w Rossmannie. No i kupiłam coś, co miałam w zeszłym roku również, a więc balsam po opalaniu przedłużający opaleniznę z Nivea. Powiem Wam, że to jest zajebiście drogie, tak szczerze mówiąc, bo to kosztuje 26,99. Za 200 ml w ogóle? Ja myślałam, że to będzie 400 ml. Wydaje mi się, że w zeszłym roku ja miałam 400 ml. No dobra, nieistotne. I tak przecież tego całego nie zużyję. Powiem Wam, że ja to miałam w zeszłym roku. Czy ja się tym smarowałam i czy to faktycznie przedłużyło mi opaleniznę, to kurczę nie pamiętam. Ale Uznałam, że warto <laughs> spróbować znowu. No więc próbuję, kupiłam. Innych produktów takich przedłużających opaleniznę w normalnej cenie nie widziałam. W ogóle nie widziałam, więc się zdecydowałam na to, co było, Nivea. I to wszystko. Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że ja coś jeszcze kupowałam, ale może już mi się też pierdzieli. No to wszystko. No to jak widzicie, te zakupy nie były jakieś super, super duże. To już mówię, takie wakacyjne zakupy na wyjazd, które są mi po prostu potrzebne. No dobra, no to kończę, bo i tak 15 minut na tyle rzeczy to chyba dosyć sporo. Trzymajcie się, dzięki serdeczne za oglądanie, do zobaczenia do kolejnego filmu. Pa, pa!